Kiedy jedne drzwi zamykają się, otwierają się drugie. Często jednak tak długo wpatrujemy się w zamknięte drzwi, że nie dostrzegamy tych, które zostały nam otwarte. Stało się to, że Bóg ma dla mnie inne plany. Jeśli trzymam się tego, co się nie udało i co nie może się udać, nie zobaczę niczego innego. Jeśli będę lamentować nad tym, czego, jak mi się zdawało, chciałem, przegapię to, co dzieje się pod moim nosem. Moja siła wyższa wie, czego mi trzeba. Jeśli przy, przypomnę sobie drzwi, które się kiedyś przede mną zamknęły, okaże się, że za każdym razem moje życie zmieniło się na lepsze. Choć w tamtym czasie byłem odmiennego zdania. Tym razem nie będzie inaczej ani lepiej. Bóg jest reżyserem tego przedstawienia, nie ja. Chcę być gotowy, gdy zacznie się następny akt. Chcę zostawić minione szczęście i wiem, że w ten sposób otwieram się na nowe przeżycia. Może teraz tego nie widzę, ale wierzę, że tak się stanie.